A, siedzi. Już blisko łódki przywalił. Łowię naprawdę na małą przynętę uzbrojoną w czeburachę wolframową. No wolfram ze względu na to, że zawsze to mniejsza średnica i nie wygląda tak karykaturalnie ta przynęta mała. O, nawet fajny okonek. No chodź, chodź. Opa. O, teraz zaczyna się, pokaż się. W całej okazałości. O, jaki ładny okoń. Patrzcie. Główka wolframowa. Przynęta bardzo mała. Oddawaj. Oddawaj, łajzo. O. No. Na taką przynętę. Taki zbój. Jedziemy. Ładnie daleko się rzuca z tym główką wolframową, jednak to skupienie ciężaru robi robotę. Na takim łowieniu właśnie bezzaczepowym można sobie pozwolić na komfort łowienia czeburaszką, bo tutaj się nie rwie. No a wyniki są zupełnie inne. Wolne takie podbijanie przy dnie. O, kolejna sztuka na takie przestawianie po dnie samej przynęty. Przywaliła. No chodź. A jak ładnie pracuje. <laughs> Jednak to zbrojenie w czeburaszkę mocno uatrakcyjnia pracę przynęty. Przy takim nawet delikatnym podbijaniu przy dnie, przesuwaniu przynęty, ona inaczej pracuje. I teraz są ryby naprawdę niechętne, bo woda jest zimna już po przymrozkach. Takie ospałe. No ale udaje się skusić właśnie przy pomocy mikro jiga. A chodź tu, chodź, chodź. O, mikro jiga z czeburachą, no proszę, nawet ten to tak zażarł tą przynętkę konkretnie. No.